Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu. Witam Was na kanale Jahwe Pamięta, z tej strony Zachariasz. Następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, wspaniałego, kochanego Boga. Ja Wam mówiłem też, że ja się odniosę w poprzednim filmie do kilku komentarzy, które są na mój temat. Wystawili ludzie z sekty, w której byłem. Ja się odniosę do tych komentarzy, ale ten film, on będzie troszeczkę później, ponieważ tak zadecydowałem, że ten film wstawię albo w przyszłą sobotę lub w niedzielę. Tak więc zresztą ja wstawię premierę tego filmu, także ludzie będą widzieli po tytule, co ten film będzie też oznaczał, bo to jest bardzo ważny film. To jest bardzo, bardzo ważny film to będzie. A dzisiaj chciałbym się do Was odnieść, opowiedzieć Wam pewną historię ogólnie. I to ma ogólnie, ta historia jest ogólnie, można ją połączyć z tym, co się dzieje też teraz, w ogóle od czasu, jak mnie nie ma w sekcie i z innymi osobami, które mnie atakują. Fałszywie świadczą o mnie, mówią jakieś kłamstwa na mój temat. Z tego względu tylko, że ja wyjawiłem prawdę, co gdzie się dzieje i powiedziałem świadectwo, jak jest w danym miejscu. I ja bym chciał dzisiaj też opowiedzieć mój pewien sen, bo ten sen był, wizja to była ogólnie, bo ja to pamiętam ze szczegółami. I ja miałem tą wizję około 2 lat temu. Tak, no, około 2 lat temu to było. Opowiedziałem też ten sen w sekcie i szczególnie Artur Jankowski ten sen trzymał go bardzo mocno, bo nie rozumiał, o co chodzi w tym śnie, ja również. I ja bym chciał to ogólnie na bazie tego snu, ja chciałbym się ogólnie zwrócić również do ludzi, którzy mają wizję, sny i nie wiedzą, czy ten sen jest od Pana Boga, czy ten sen jest po prostu z ludzkiego serca po prostu, sobie sami te sny roją. Ja tak też mam często. I lub przez jakąś sugestię są te sny, lub są sny też wiadomo od diabła, no a wiadomo jakie są sny od demonów. To tam nie ma, tam gdzie jest niepokój, I ja ostatnio to mówiłem w filmie o snach, fałszywych snach w kanale Ewangelizujmy Biblijnie, w Polskich Zborach Biblijnych, co tam się dzieje. Mówiłem to w filmie, to możecie sobie zobaczyć, jak działają sny od złego ducha, jak działają sny od Pana Boga, a jak działają sny też z własnego serca. I na podstawie tego mojego snu ja bym chciał właśnie do innych ludzi, żebyście szukali, bo mało osób ma ogólnie dar rozpoznawania snów. Ja takiego daru też nie mam, ale Pan Bóg czymś mnie obdarował wspaniałym. Dał mi zrozumienie, jak szukać w Biblii na temat pewnej symboliki w śnie, na przykład to, co mamy różne symbole są, objawia wam się coś, widzicie to, widzicie w wizji, jakieś kolory, sytuacje. I na podstawie tego, jeżeli znajdziecie to w Biblii, bo my mamy wszystko badać ze Słowem Bożym, z Biblią. Tak jest opisane w Słowie Bożym. Wszystko z Biblią. Ja nie jestem Józefem lub Danielem, który potrafi z marszu opowiedzieć sen i na temat snu. To jest niesamowity dar. Ja nie jestem taką osobą, tylko Pan Bóg dał mi zrozumienie, jak szukać. Ja na podstawie właśnie szukania w Biblii rozkładam swoje sny, swoje wizje. I na takiej zasadzie to robię. I do was wszystkich, którzy macie z tym problem, a zostaliście obdarowani snami, a nie macie nikogo, kto wykłada sny. Zresztą ostatnio to z tym wykładaniem snów to też miałem. Trzy osoby mi wykładały i każda osoba co innego mówiła. No to też nie jest dobre, nie? Trzeba to wszystko badać ze Słowem Bożym. Jedna osoba mi bardzo ładnie wykładała i mi mówiła właśnie na temat tej symboliki, jak to szukać. Uczyła mnie po prostu w krótkim. Była to siostra w Chrystusie, w jaki sposób to można robić, na temat kolorów i tego wszystkiego. Ja sobie to zapamiętałem i w taki sposób właśnie też szukałem w Słowie Bożym, ale to zrozumienie na temat Słowa Bożego, że mamy to szukać, dostałem od Pana Boga. Gdzie szukać? I teraz mamy takie czasy, że mamy internet i możemy to w internecie bardzo szybko poszukać. Wiadomo, trudniej to będzie siedzieć z Biblią w ręce i znajdować to. To nam zajmie bardzo dużo czasu. Wpisujecie werset, na przykład coś, co mieliście, na przykład o ziarnie, wpisujecie, gdzie było ziarno w Biblii i co oznacza to i w jaki sposób właśnie macie to interpretować. Mi chodzi przykładowo, nie? Wam podaję. Na podstawie tego snu właśnie chciałbym, żebyście zrozumieli, jak to działa, jak to wygląda. Ja wam opowiem ten mój sen, bo ten sen jest, no, on jest niesamowity. Wizję. Tak więc śniło mi się, że pewna grupa ludzi, oni mieli jakby w górach swoją siedzibę i oni czyhali na mnie, ci ludzie. Chcieli mi zrobić coś złego i oni mieli taką jakby bazę w środku i wysłali po mnie człowieka, który ten człowiek nie miał nic wspólnego ze mną. Po prostu robił to dla swojej rodziny. Nie miał pieniędzy i wysłali go, żeby on mnie znalazł, ale chcieli, żeby on mnie zabił. Oni właśnie tego pragnęli, nie? Żeby on mnie zabił.
Ja słyszałem od tych ludzi, że jak on wróci bez mojego ciała, to mu zrobią sami krzywdę i go zabiją. Ja to słyszałem wszystko latając, będąc orłem. Miałem pióra, skrzydła, czułem wiatr, widziałem wszystko, miałem wspaniały wzrok, słuch. No niesamowite uczucie. Byłem prawdziwym orłem. Następnie zamieniłem się z tego orła, zamieniłem się w lwa i mieszkałem w górach takich stepowych, takich jakby to było na Bliskim Wschodzie, takie coś, taki krajobraz pomarańczowo-czerwony. Ja tam mieszkałem i były tam moje rzeczy i ja byłem tym lwem schowanym i się tym lwem. I ten człowiek przechodził obok mnie, ale mnie nie widział w ogóle, bo stałem się w tym momencie niewidzialny dla tego człowieka. Ja widziałem i on przy mnie, ten człowiek, grzebał w moich rzeczach. Jeszcze on mówił, no nie ma go tutaj, ale widzę, że tutaj on jest i znalazłem jego rzeczy. Mówi, wezmę to, chociaż pokażę, gdzie on jest, gdzie on przebywa tym ludziom. On to robił dla pieniędzy po prostu, dla swojej rodziny. On nie miał nic zupełnie, on nie miał żadnego żalu do mnie, nic w ogóle. Po prostu bieda, ubóstwo skłoniły go do tego, do takiego, a nie innego czynu. A ja, wiedząc to, jak on odchodził i on szedł, ja nie chciałem, żeby on wrócił tylko z moimi rzeczami, żeby w ogóle do nich wracał. Bo ja słyszałem, będąc orłem, że oni go skrzywdzą, prawda? I pobiegłem za nim jako lew i pojawiłem się przed nim, stałem się widzialny dla niego. I powiedziałem do niego, stój, nie idź tam. A on się zdziwił w ogóle, że ja go nie zabiłem, a ja nie miałem w planach w ogóle go zabijać. I mu powiedziałem, żeby tam nie wracał, bo oni mu zrobią krzywdę. Słyszałem, jak oni powiedzieli, żeby on mi przyniósł moje ciało, a nie jakieś moje rzeczy. I następnie ja znowu słyszałem, co ci ludzie mówią w tych górach, w tej bazie jakby, nie? I oni się pytali, co jeszcze wiemy o Zachariaszu? Kim on jest? I usłyszałem głos, jak się rozległ. On idzie za lwem z pokolenia Judy. I sen się urwał. I ja miałem problem z tym. Ja mówię, co ten sen oznacza? Ja mówię, co to jest? Ja mówię, co się dzieje? I zacząłem badać, szukać. I ten sen zacząłem badać, jakie on ma znaczenia biblijne. I pierwszym takim znaczeniem biblijnym w tym śnie jest ta grupa ludzi w górach, którzy czyhają na moje życie. A góry w Biblii mają dwa znaczenia. Z jednej strony góry w Biblii jest to miejsce Boga, Synaj, Syjon. Ale z drugiej strony góry mają również twierdzę ludzi pyszniących się swoją władzą. I możemy to znaleźć w Michała. Biada tym, którzy knują nieprawość, bo w ich mocy jest to czynić. Michała 2:1. I na przykład to, że ci ludzie przecież oni działają w ukryciu, Mieli tą bazę swoją i planowali zabójstwo mnie. To już samo to wskazuje nie tyle na konkretne osoby, ale bardziej co na system, duchowe struktury wrogości, a nie na zwykłych ludzi z krwi i kości. A Biblii nie wiadomo, jak to jest wytłumaczone, że nie walczę z ciałem i krwią. Mamy to w Efezjan 6:12. Lecz ze zwierzchnościami, władzami, duchami zła. Drugą, co to było, to był ten człowiek, nie? Takim drugim symbolem jest ten człowiek i ten człowiek był wysłany po mnie, biedny, działający dla rodziny. I to jest ważne, bo to jest naprawdę ważny detal. Bo ten człowiek, on nie był mi wrogiem, on działał z przymusu i on to robił z braku pieniędzy i nie miał wyboru, tak jakby, nie? Można tak powiedzieć. A Słowo Boże bardzo często pokazuje takich ludzi jako, że są narzędziami silniejszych, a nie sprawców zła. I możemy to znaleźć w Łukasza 23:34, nie wiedzą, co czynią. I w Psalmie 34 jest udręczony i ubogi, a jednak drogi Panu. I ta moja wizja bardzo jasno oddziela inicjatorów zła i od tego człowieka uwikłanego w cudzą nieprawość. Ci, co chcieli mi zrobić krzywdę, od tego człowieka. I tutaj jest tłumaczony późniejszy ten akt miłosierdzia mój, prawda? Następnym moim symbolem w tym śnie to jest to, że jestem orłem i słyszę wszystko i widzę wszystko. I to jest jeden z najsilniejszych symboli w moim śnie. Bo orzeł w Biblii oznacza perspektywę z wysoka, bliskość Pana Boga i duchowe rozeznanie. I możemy znaleźć w Księdze Wyjścia 19:4. Uniosłem was na skrzydłach orlich i przyprowadziłem was do siebie. I w Izajasza 40:31. Ci, którzy ufają Panu, nabierają skrzydeł jak orły. I to, że ja słyszałem rozmowy wrogów, widziałem więcej niż inni, oznacza biblijnie dar rozeznania, a nie naturalną wiedzę. I nie byłem w tym śnie ofiarą zaskoczenia, byłem uprzedzony, bo widziałem to wszystko, prawda? Następnym symbolem biblijnym tutaj jest przemiana w lwa i krajobraz pustynno-górski. Lew w Biblii ma dwa znaczenia, ale tu jedno jest kluczowe. Oto zwyciężył lew z pokolenia Judy. W objawieniu Jana 5:5. I lew oznacza również w Biblii jako to autorytet, nie agresja. To królewskość, a nie dzikość. Rozumiecie? Kolor czerwono-pomarańczowy, pustynny, skalisty przywodzi na myśl, tam gdzie ja byłem w tym miejscu, przymyśli na myśl Judę, Bliski Wschód i miejsce próby, ale też objawienia, pustynia. I to nie jest przypadkowe, że ja się zamieniłem w lwa. Sam ten sen potwierdza to na końcu mojego snu.
Mojego snu. Następnym znakiem jest niewidzialność moja, że ten człowiek, powiedzmy wróg, no wtedy on, ale nie z wyboru, ten człowiek przechodził obok mnie i mnie nie widział. I to jest bardzo silny motyw biblijny, bo w psalmie 27:5 mamy: zakrył mnie w cieniu swego namiotu. I w psalmie 91 1000 padnie obok ciebie, lecz ciebie to nie spotka. Niewidzialność nie jest porównywalna z ucieczką, prawda? Jest to ochrona bez walki. A ten mój wróg znajduje tylko moje rzeczy, czyli moją zewnętrzność. Nie znajduje mnie, czyli mojej tożsamości. I najważniejszy moment, nie zabiłem tego człowieka w tym śnie, bo to jest najważniejszy moment tego snu. I ten sen przechodzi z wizji ochrony w wizję charakteru. Jako lew, bo byłem w tym momencie lwem, mam władzę nad tym człowiekiem, mam siłę i mogę go zabić. Ale ja wybrałem miłosierdzie i prawdę. A w Ozeasza 6:6 możemy znaleźć: miłosierdzia chcę, nie ofiary. I w Zachariasza 4:6 nie mieczem ani siłą, lecz duchem jest opisane. I to jest cały klucz biblijny. Że prawdziwa władza objawia się w powstrzymaniu przemocy, nie w jej użyciu. Ja nie użyłem do tego człowieka przemocy, rozumiecie? I ostrzegam tego człowieka przed powrotem. Ratuję jego życie. I to jest rolą proroczą, nie królewska. Rozumiecie? I jest opisane w Ezechiela 33, jeśli ostrzeżesz bezbożnego, a on się odwróci, żyć będzie. Ja nie mówię do tego człowieka, uciekaj, bo cię zabiję. Mówię do niego, nie wracaj, bo oni cię skrzywdzą. Ja nie przejmuję ich metod, takie jakie oni chcieli, że mówili, że on ma mnie zabić. Ja tego nie zrobiłem. Ja oddzielam się moralnie od ich systemu i zachowuję się zupełnie inaczej niż oni. I to, co oni mówili, co wiemy o Zachariaszu. I to jest też jeden z kluczy biblijnych, ponieważ samo to, że oni powiedzieli Zachariaszu, czyli mnie, moje imię, ale to imię ma też znaczenie biblijne. Jest Księga Zachariasza, prawda? I jest też Zachariasz wymieniony wiele razy na kartach Słowa, na łamach Biblii, w Biblii. I w Biblii imię to nigdy, i w Biblii właśnie jest tak, że imiona nigdy nie są przypadkowe. Zachariasz, czyli Zekaria oznacza JHWH, Jahwe, czy tam jak to czyta, Jahwe pamięta, Jahwe wspomina. Dlatego tak stąd też się wziął mój kanał. Mój kanał oznacza po prostu Zachariasz z hebrajskiego. Jakby ktoś nie wiedział, nazwa mojego kanału, Jahwe Pamięta. JHWH, YHWH, pamięta po prostu, nie? Wiadomo, w Biblii nie ma samogłosek w hebrajskim, więc to imię by musiało być Pana Boga wymawiane wdech i wydech. Rozumiecie, no ale no, my używamy samogłosek, ja użyłem tych samogłosek, które mówią Jahwe, niektórzy mówią Jehowa. I to jest też poprawnie, bo jeżeli weźmiecie, wpiszecie YHWH na polski, żeby powiedziało głośno po hebrajsku, w tłumaczeniu, wyjdzie, oni to powiedzą po hebrajsku Jehowa. No, ja mówię Jahwe i nie będę mówił wdech i wydech, rozumiecie, albo YHWH. Mam nadzieję, że z tym się rozumiemy. Czyli Jahwe pamięta, moje imię oznacza Zachariah. I to imię nie oznacza w ogóle wielkości człowieka, ale wierność Pana Boga wobec obietnic. I w Psalmie 105, 8 mamy napisane: Pan pamięta swoje przymierze. I w tym śnie, gdy moi wrogowie pytają, co wiemy o Zachariaszu, czyli biblijnie oznacza to próbę rozpoznania mojej tożsamości duchowej, a nie zwykłej osoby. Rozumiecie? I to jest bardzo podobne do kim on jest. Jak było w Mateusza 21:10, kiedy było napisane o Panu Jezusie przy wjeździe do Jerozolimy. A odpowiedź głosu była, którą usłyszałem, on idzie za lwem z pokolenia Judy. I to jest najważniejsze zdanie tego snu. Bo to nie brzmi, on jest lwem, czyli że ja jestem lwem. On prowadzi lwa, czyli że ja prowadzę lwa, rozumiecie? To tak w ogóle nie brzmiało. Ale to brzmiało, on idzie za lwem. I czyli ja nie jestem centrum, nie jestem autorytetem sam z siebie, rozumiecie? I nie jestem też źródłem mocy w tym śnie. Tylko jestem uczniem, naśladowcą, podporządkowany Panu Jezusowi Chrystusowi. I w Mateusza 16:24 mamy napisane: kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. I to całe zdanie ustawia cały sen, całą moją wizję chrystologicznie, a nie egocentrycznie, rozumiecie? Czyli nie, że ja jestem najważniejszy, tylko Pan Jezus Chrystus jest najważniejszy. Dlatego użyłem słowa chrystologicznie. Rozumiecie, o co mi chodziło. I dlaczego ja wcześniej jestem lwem i orłem w tym śnie?
I to jest bardzo ważne, żeby nie pomylić tych symboli, bo w Biblii Pan Bóg dopuszcza, by Jego słudzy przyoblekli się w symbole, ale nie stawali się ich źródłem, bo ja nie byłem źródłem tych symboli. To jest to samo jak na przykład król Dawid był pasterzem i królem, ale król Dawid nie był źródłem królestwa. Tak ja w tym śnie działam w autorytecie, ale nie z własnej woli. I możemy to znaleźć w Psalmie 28:7. Pan jest moją siłą. A lew w śnie nie jest moją chwałą. Jest narzędziem ochrony i objawienia charakteru. Samo imię Zachariasz biblijny, a Zachariasz, czyli jako ja ze snu, jest to naprawdę bardzo elegancko biblijnie, bo prorok Zachariasz zapowiada Mesjasza, sam stoi z boku i wskazywał kogoś większego od siebie, czyli Pana Jezusa Chrystusa. I możemy to znaleźć w księdze Zachariasza 9:9. Raduj się, oto twój król przychodzi. Tak samo było w moim śnie. Pojawia się moje imię, ale odpowiedź od razu przenosi uwagę na lwa z pokolenia Judy, czyli na Pana Jezusa Chrystusa. I ten sen właśnie w ten sposób ochronił mnie przed pychą. I jest to biblijny znak zdrowej symboliki biblijnej, prawda? I ten sen nie jest ani groźny, ani nie jest apokaliptyczny. Pomimo że ktoś chce mojej śmierci, są góry, baza, jest spisek, to mój sen opowiada o tym, że nie kończy się on walką, nie kończy się w ogóle krwią. Kończy się prawdą wypowiedzianą i objawieniem drogi. Możemy to znaleźć w Psalmie 27. Pan jest moim światłem i zbawieniem. Kogóż mam się lękać? Rozumiecie? I w całości ten mój sen może oznaczać, biblijny sens tego snu jest taki, że jakbyśmy go chcieli streścić, że Pan pokazuje mi, że choć systemy zła próbują rozpoznać mnie i uciszyć mnie oraz tożsamość tych, którzy należą do Niego, rozumiecie? Nie tylko mnie, ale też tożsamość tych, którzy należą do Niego. I ten, kto idzie za lwem z pokolenia Judy, nie walczy ich metodami. Ja nie zachowuję się jak oni, rozumiecie? Lecz zwyciężam prawdą, miłosierdziem i ochroną od Pana Boga. I takie jest znaczenie tego snu. Rozumiecie? I zobaczcie, co się teraz dzieje, nie? Są różne metody na mój temat, jakieś kłamliwe filmy, przedstawianie mnie jako Judasza, jako najgorszego. Nagle zrostałem się taki, ponieważ objawiłem prawdę. Przekręcanie mojego snu, który miałem, a ten sen ja opowiem jeszcze, tą moją wizję. Ja zresztą tam jest bardzo duży aspekt pominięty, o czym oni nie wiedzą.
<laughs> I próbują to wszystko uzasadnić, że ja zostałem tak pobłogosławiony, widziałem wizję śmierci Pana Jezusa Chrystusa, ukrzyżowania, <laughs> dlatego, że jestem Judaszem. No ale Judasza nie było przy ukrzyżowaniu, jeżeli możemy sprawdzić to biblijnie. On się powiesił przed ukrzyżowaniem. Chciał zwrócić 30 srebrników i chciał zwrócić właśnie 30 srebrników, ale oni powiedzieli, że nie chcą tych pieniędzy. Bo on powiedział, że on zwraca, bo wydał krew niewinną, prawda? I poszedł i się powiesił, nie było. A ja byłem przy ukrzyżowaniu, no to jak? Oni mnie porównują i siebie porównują do jakichś tam, nie wiem, Chrystusów, można powiedzieć, niewinnych. Ludzie, którzy mają krew na rękach, oszustwa na innych ludziach, na mnie, cudzołóstwa, fałszywe świadczenie o innych, nieszanowanie rodziców, kłamstwa. Jaki duch kłamie? Tylko diabeł może kłamać. I na takiej zasadzie to wygląda właśnie. Tak więc ja i tak odpowiem na tą wizję, na te kłamstwa, co wierny akolita tam jeden wypisuje, kłamca nad kłamcami Jarek. Ja się dziwię, że cała reszta zboru to popiera, jeszcze przyklaskuje. No ale co, jak ręka rękę myje i tam jest tylko jeden i ten sam duch. Czyli duch strachu, fałszu, kłamstwa, obłudy. Bo ci ludzie nie mają ducha. Do momentu, jak ja wyszedłem ze zgromadzenia, nie byli ochrzczeni Duchem Świętym. W tym zgromadzeniu byłem tylko ja ochrzczony Duchem Świętym. Jeszcze ja sam na nich wszystkich ręce nakładałem i się modliłem o chrzest w Duchu Święty. I nikt tego nie otrzymał. Nikt nie przeżył tego, co ja przeżyłem. Nikt. No bo Pan Jezus Chrystus jak ma? Bo to Pan Jezus Chrystus chrzci. Jak ma ochrzcić tam, gdzie jest kłamstwo, obłuda, fałsz, oszustwa? No nie da rady. Cudzołóstwo, fałszywe świadczenie o innych, egocentryzm totalny, wywyższanie się na Józefa, na Henocha, na najlepszy zbór. Ja jestem Bożym prorokiem. No, jakim ty jesteś, Artur, Bożym prorokiem? Tylko się ciebie zapytam, skoro twoje proroctwa wyjaśnił Marek w filmie. Mówiłeś Trzecia wojna światowa 2022, 23, 24, 25, Wielki Ucisk 2017, 2021, 2024. No nic się nie dzieje. Grębienice od Pana Jezusa Chrystusa. I co zrobiłeś z Grębienicami? Pan Bóg co chwilę cię przerzuca, mówisz z Kanady, najpierw miało być do Paragwaju, później do Polski. W Grębienicach byłeś, tam oszukałeś ludzi, to się przestraszyłeś, nagle w góry uciekłeś, bo to od Pana Boga, wtedy od Pana Boga do Rosji. Mnie ściągnąłeś, żebyście wyjechali do Rosji, nic nie mówiłeś w zgromadzeniu, namówiliście mnie, gdzie wszystko straciłem. Nagle z Rosji do Armenii. No Pan Bóg naprawdę jest niezdecydowany i co chwilę zmienia plan i jeszcze nic się nigdzie nie wydarzyło. Żywność wasza. Przecież ja mam kilka tutaj tych paczek tej żywności. I co? Po terminie są 2024, 2025. <laughs> No i gdzie ta wojna, gdzie to wszystko? Ludzie się składali, ludzie powyrzucali się ze zgromadzenia, nie oddaliście ani żywności, ani pieniędzy.
Takie owoce ma wasz zbór, zgniłe. To wy, że wy Biblię wyślecie komuś, jeszcze mówisz, że ta Biblia jest zła, UBG. No to dlaczego? Że ma pełno błędów. Tak do mnie mówiłeś. To po co tą Biblię wysyłasz, skoro ma pełno błędów? <laughs> Ja tego nie rozumiem. A, no tak, żeby się pokazać. Ja mogę wam, ludzie, paletami takie Biblię załatwić. Mam numer telefonu. Jak ktoś chce Biblię, to paletami wam przywiozą. Ogłaszają się na internecie sami. Palety przywożą wam na takie Biblię. To nie jest żaden problem. Takie coś załatwić. No tak to wygląda. Opowiedziałem wam mój sen. Zobaczcie, jak to się wszystko łączy z tym, co teraz właśnie do tych wydarzeń. Pan Bóg mi dał zrozumienie, jak to szukać w Biblii. Szukajcie tak samo symboliki tego wszystkiego. Nie dajcie się na ataki, nie róbcie, nie postępujcie tak, jak właśnie was atakują ci wszyscy ludzie. Bądźcie ponad tym, tak jak ja jestem. Pan Bóg pokazał dokładnie, kim ja jestem. I chwała Panu Bogu. A mogą mnie wyzywać od Judaszy, od zdrajców. To oni mnie zdradzili. I narobili. I bardzo dobrze, chwała Panu Bogu, bo dzięki mojemu świadectwu bardzo dużo osób się od nich odwróciło, zobaczyło, jaka jest prawda i nie wpadli w ich ręce, żeby nie potracili sami swoich dobytków. No i w te fałszywe nauki apokryficzne i bzdury, które mają powymyślane, w ogóle nie biblijne. No to ostry obłęd tam jest zesłany. Uważajcie na tą sektę, na inne sekty również uważajcie. Trzymajcie się tylko Pana Jezusa Chrystusa, nawracajcie się ludzie, pokutujcie i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.